Cześć moi kochani widzowie. Dzisiaj pytania wzięte z moim zdaniem najbardziej znanych filmów na YouTubie. Przejdźmy do rzeczy, żeby filmik nie był za długi. Jak widzicie, mam tutaj pytania do Q&A, które skomponowałam z randomowych filmów, z komentarzy właśnie waszych rówieśników, więc zaczynajmy. 1. W jakim województwie mieszkasz? Mieszkam w województwie podlaskim. 2. W jakim mieście mieszkasz? Mieszkam w Białymstoku. 3. Jaką lubisz, kochasz grę na komputer? Kocham The Sims 3, lubię Minecraft. 4. Masz drugie imię? Jak tak, to jakie? Nie mam drugiego imienia, ale gdybym miała mieć drugie imię, chciałabym, aby to imię to było na przykład Emilka, ponieważ bardzo mi się to imię podoba. 5. Czego się boisz? Boję się włochatych, jadowitych pająków i jadowitych węży. 6. Jakie jest twoje hobby? Moim hobby jest harcerstwo. 7. Co lubisz jeść, pić? Lubię jeść czekoladę, a pić to lubię herbatę z cytryną. 8. Do której klasy chodzisz? Chodzę do czwartej klasy szkoły podstawowej. 9. Czy jesteś lub byłaś z czegoś zagrożona? Nie, nie jestem ani nie byłam z niczego zagrożona. 10. Jaki język lubisz najbardziej? Najbardziej lubię język angielski. I 11. pytanie, czy grasz w The Sims 3? W The Sims ogólnie. Tak, gram w The Sims, jak już <laughs> powiedziałam, The Sims 3. I pytanie, jak tak, to zrób unboxing opakowania dodatków akcesorii. Postaram się. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Piszcie przede wszystkim pytania. Teraz apeluję do Was. Napiszcie w komentarzu pytania, ponieważ mi ich aż brakuje. Jak widzicie, komponuję je z jakichś randomowych filmików i z Waszych komentarzy, więc nie ze swoich, a z czyichś, więc te pytania nie są skierowane do mnie. No ale cóż, lajkujcie, subskrybujcie. Do następnego filmu. Pa!